Cześć, to znowu my! Ale jak ja będę grać do tego, to...
Zgadzam się z tobą.
Nie da się nawet dograć.
Dobra.
Ej, patrz.
Cześć, jestem
Patrycja.
Dobra, chodź, chodź, nie widać.
Sztuki. <laughs> W skrócie Patty.
No, dobra. Tak.
A wszyscy w szkole mówią na mnie Patka.
Nie wszyscy.
No prawie, no. Nie zgadzam się z tobą. <laughs>
Ale się zaśmiałaś, dobra.
Ej, pamiętasz w tym filmie? To mój złowieszczy śmiech. <laughs> Pamiętasz to?
No, to było w zdolnych.
Ale głupie. <laughs>
Jak on tak gwiżdże?
Myślisz, że ja wiem? Ja też nie wiem wszystkiego. Jakoś tego nie żałuję.
Zgadzam się z tobą. Gdzie to powiedziałem?
Gdzie Bóg nie. A nagrywajmy w końcu. <laughs>
<laughs>
No, teraz ja ponoszę sobie.
Ale. <laughs> A sobie zdejmę kucyka, kto mi zabroni?
Ja.
<laughs> Nikt mi nie zabroni.
<laughs>
Matko, sorry, że tak długo nie nagrywałyśmy, ale musiałyśmy posprzątać ten bajzer, który nabałaganił.
Przez te Mikołajki.
Mikołaje. Elfy.
Mikołajki.
Elfy.
Mikołajkowe elfy. Tak. To będzie dobre. Znaczy to było dobre. Musicie się obejrzeć wcześniejszy odcinek.
Tak? Ale nie! Dzisiaj nagramy reakcję na poprzedni odcinek, dobra?
<laughs>
Dobra? Nagramy dzisiaj reakcję na poprzedni odcinek, dobra?
Dobra, ale musimy tego.
No. No dobra.
Czekajcie, czekajcie.
Cześć, jestem Zupan, to jak widzicie, dzisiaj jestem moją przyjacielką. Przyjaciółką.
Oczywiście.
Tak, dzisiaj wam chciałyśmy przedstawić, jak się bawić
A nie będziemy nagrywać całego odcinka. Weź przyjmij na koniec.
za pomocą cukierków.
Słyszycie to?
Ciągnij z szafy swoje wyjściowe.
To nie my.
Będziesz w nich oglądał sport, filmy i klipy. Mieć taki pakiet to jak barszczu pełen wóz. Setki kanałów, w tym mnóstwo.
Co to było?
Ja po prostu mi się coś łączy. Tego czegoś.
Ej, przyjdź do końca, tam jest najlepsza część.
Widziłaś klip, tak? A potem będziemy nagrywać rzecz. Tak.
<clears throat> Przejdź na koniec.
Dobra,
No już przewijaj. To jest najlepsza rzecz.
tak.
Ten koniec to najlepsza część. Ej, a ja. <laughs> A gdzie my ją tu możemy poczekać?
I 19 minut. I nagrywamy filmiki.
Mam stoikę. A, mieliśmy coś pokazać.
Teraz. Ale to pod koniec odcinka już.
Ale nie, bo teraz się kończy jeden odcinek, potem będzie taki końcówka, co nie?
No.
Dobra, ale teraz wam pokażemy coś na dobry koniec.
Na szczęśliwy.
Proszę bardzo, to twoje. Patrzcie.
No.
Patrzcie, to jest Mikołaj, tak?
Tak, to Mikołaj.
A teraz...
Tak, to jest jedyny koniec Mikołaja. To jest Mikołajem! Nie będziesz tam tu podskakiwać. To moje! Czekaj!
Nie. A to był koniec odcinka.
To była jedna godzina?
Wow.
To jedną godzinę trwało?
Nie, Transformers
My się zimy nie boimy.
trwało.
Wykreuj odporność z BioAronem.
Ja też się zimy nie boję. Dobra. A Patrycja?
Dobra, tego nie... To mnie wkurza. Jeszcze uszy nie bolą. Dobra, nagrywamy Minecrafta. Włączaj.
Zgadzam się z tą. I tak fajnie odblyskuje i widać ekran. Widzisz? Ekran? Dobra, ja ci włączę Minecrafta, ja zaraz wracam.
Dobra. Ładna tapeta.
Będziemy grać na... Co?
Czy fajną masz tapetę?
Mam. Dobra.
Kto zrobił ten domek tam?
Nie, to z jakiegoś serwera.
A, tak jest.
Na serwerze gramy?
Nie. Ja sobie zrobię.
Dobra. 1, 7, 2 czy 1, 7, 3. Chcesz na Pixelmona, że będą piksel. Że to znaczy będą takie jak... Że będzie Pikachu. Chcesz?
Dobra.
Dobra. Jak się włączy, to mnie zawołaj, dobra?
Dobra.
Włącz muzykę.
Niam, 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 niam.
Dobra. Nie!
Dobra. <laughs> 2 minuty.
No! No wszystko źle klikam! Dobra.
Dobra, tak więc tam jest kolejny Capture the Flag, tylko na tej mapie.
Tata.
Okej, tak więc będziemy sobie męczyć taki Capture the
Nie. I brat to oglądał. Dobra. Jak się włączy? Na serio? Dobra, jak się włączy Minecraft, to mnie zawołaj, dobra?
Okej.
Ja zaraz wracam.
Czekam na nauki. Albo nie ma. Chodźmy 5 levelów. Hej, 5 levelów.
Dobra, Minecraft się łączy, czemu nie mówisz?
Nie wiedziałam, nie widziałam.
Matko.
Dobra, ja gram, ja gram, ja gram. Ja gram, nam, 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 nam. Nie będziemy grać. Włączaj. Jedno.
Dobra. Włączamy na przykład do Monster City.
Tutaj.
Monster City. Monster City. Patrz, no i tutaj będą się Pokémony spełnić.
Dobra, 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 Pokémon.
Którym się chodzi? Sterowanie.
R.
C. No. G. Że przywoływać Pokemony, tak? Teraz bierzesz takie coś. I na przykład Statue Ruins i G.
Dobra.
To jest mój taki Pokémon. Widzisz?
Witaj.
Do widzenia. Dobra. Pikachu jest cholernie trudno złapać. To jest taki mały zapierdalacz.
Dobra, mogę.
Kabuto.
Dobra, mogę grać.
Wow!
To to.
Co to jest za koń?
Ale fajny.
No.
Dobra, nieważne, no mogę grać.
Niech teraz twój. Będzie za nami szedł. Ta zawala. Albo nie.
No mogę.
Patrz.
R się idzie.
No. No nie to!
Ale zobaczę coś. To.
No.
Ui.
Escape.
Ui.
No i kliknij na to prawym.
Shift. Prawym. Znaczy.
No nie, klikaj! No, no idź, pokaż. No idź do Pokemona, no i kliknij prawym.
Idę, idę.
Prawym.
Idę.
No kliknij na niego!
Głupi Pokémon.
Albo weź Creepera. Nie. No to idź do tego. No. No. No.
Mam cię. <laughs>
Czekaj, na początku... Nie, trzeba świat stworzyć, bo ten.
Mam cię.
Tak, masz zwierzątko kolejne. Nidorino. 16 level. Masz kolejne zwierzątko. Nie ruszaj go już! Glaceona. O, masz ratatę. Captured. Czekaj! Muszę w coś wejść. Wejdziemy sobie na tłumacza i sobie przetłumaczę. By dziwnie brzmiało.
Co? Ale no tłumaczę, że będzie tam mówił?
No tak, a co?
Ale będzie mówić tam, mówił o stworzenie, tak?
Nie.
Co?
Captured.
Przechwycony chrap. A, czyli że to jest już twój ogólnie. No masz.
Zobaczę coś. Co to? To jest kasa? Nie.
Nie. Tak to było money.
Co to jest?
Nie wiem, nigdy nie patrzyłam. Takie mikstura. Potion.
No.
Fajnego mam skina?
O, co to? Co to?
No płyty po prostu.
A to nie. <laughs> To.
Patrz, ile mam zwierzaków. 3, 4. Szukaj Pikachu.
Pik.
Pikachu!
Pikachu.
Pikachu!
<laughs> Mam cię.
Dobra, weź tych nie spełnij już. Ty spawnerze. The Master Spawner. The Master Spawner jak Nie.
Oczekuję na was.
Master. A masz Pidgey.
Mam, widzę, widzę.
Bo po co to nie jest Pikachu? To też nie jest Pikachu.
A to?
Pikachu jest taki żółty. I zapierdziela wszędzie.
To akurat założyłam. O, tam, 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 tam.
Nie, to nie jest Pikachu. No i on robi takie coś. Pikachu! A taki dźwięk ma. I głos.
Szukam cię.
Pikachu! Nie. Nie. Co ty robisz? No nie spełnij tak każdego. Nie przechowywuj.
To?
Tego się nie da. Patrzyłem.
No właśnie.
Nie!
Tak.
Nagrywam teraz.
Ty grałaś w nocy.
Tak!
No, ostatnio, no złaź.
Masz. Ratikatna. No nie!
Małgosia. Dobra, kiepski się skończyje.
Co oglądaj.
To jest to obchodzi.
Matko.
Ej, stwórzmy nowy świat.
No może tam będzie Pikachu. Poza tym będziesz mogła sobie wybrać jakiegoś tam stworka.
Nie. Kreatywnie? Nie, nie super nie. Domyślnie, właśnie.
Nie masz zabawy. Nie czujesz zabawy. Nie, nie widać cię.
Oj, tam nie ważne.
<laughs> Generowanie the world.
Co to?
I
Ja mogę sobie wybrać.
ja wolę. Wybierz. Squirtle, Krokodil, Hunter, Bullet Person.
To wezmę.
No to weź. Nie masz tego.
I co?
Idź, chodź!
No ale co mam zrobić, żeby mieć tego?
G.
Charmander!
I co teraz?
No i G, żeby go skasować. A potem możesz go przywołać.
A
No i go nie ma. Teraz kliknij G. No i go schowaj. Widzisz, jaka fajna zabawa? Nie klikaj już G.
co to?
No twój Pokémon.
A no. To może...
Nie, no nie bierz już.
No jakaś przeklęta reklama.
Nie.
Wody.
Czekaj.
A nie. Ej, to muzyka, a dźwięk włącz.
Nie, po co? Dobra, żeby łatwiej było.
Żeby łatwiej było.
Pikachu! Dobra. Wow, jaki dziwny stworek, patrz.
Cześć, głupek.
Co to jest za... Mitaki.
Militaki.
No po co go walisz?
Co to jest?
Co to za...
Jakiś obóz?
Mossy Rock. Mossy Rock.
No dawaj mi raz.
Czekaj. Mossy Rock. Omszał. To po prostu skały. Omszałe skały. To tej wersji to normalne.
No, myli mi się cały czas.
A raczej no to właśnie to jest nienormalne.
Co to?
Pokaż.
Jakieś drzewko chyba.
Easy Rock. No. Drzewko takie małe. Krzacz. Krzak. Psychik. Lol. Psychik. Psychik.
Idziemy szukać przygód. Może się znajdzie nawet jakaś piramida.
A może się znajdzie Pikachu? <laughs> No na pewno nie Pikachu.
Co to?
Na pewno nie Pikachu, wiesz? No dobra, chodź. Patrz.
No nie no.
Patrz. Patrz, jakie dziwne.
Nie.
Ej, czekaj, kliknij na nim środkowym. No. Jeszcze raz. No, kliknij po prostu.
Nie wiesz, a co to jest?
No nie wiem, jakieś przestworza.
To nie jest Pikachu.
No wiem przecież. Jakiś pancernik.
I tak wygląda Pikachu.
<gasps> Czekaj, czekaj, czekaj. Ojejku, o.
Nie, co to nic nie.
Lol.
To takie...
Czekaj, czekaj.
Ja sobie pochodnie.
Znam fajną zabawę, która się nazywa Wali się piasek. Wali się piasek.
No to czekaj, patrz.
Okej, ja wiem.
O, wali to. Ale się rozwaliła zaraz. I tutaj też.
Tutaj, a nie chce mi się.
Tutaj.
Idziemy szukać piramidy.
Nie znajdziesz.
Różnej Pikachu. To jest Pikachu? Co mi się nie działa.
Nie działa? Nie, to nie jest Pikachu, bo Pikachu się działa.
Ach. Jezu.
Matko, weź! Co to było?
No, uciekamy!
O, to nie uważaj na to. Idź od tego!
Uciekamy!
Czy to jest Pikachu? Nie, to nie jest Pikachu.
No, mało. Julian?
No to pokaż na niego. Odkręć. No dajesz, no. No, kucnij, no, shift.
Słyszałeś, tutaj było jakieś Pikachu! Słyszałeś to?
Pokaż. To jest poważna sprawa. To nie, to w nas przestraszyło. Gdzie ten Pikachu?
No, było słychać.
Gdzie ta Pikachu dupa? A gdzie ta Pikachu dupa? No mówię. Co ta Pikachu dupa? Nie zapierdziela. Lol.
Ale gdzieś tutaj była.
Co to jest? Patrz. Krab przestraszył. Widzisz? To nie jest Pikachu, tylko to jest oto, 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 to, to, oto.
A to co to?
Pokaż. Matko, to wygląda jak Pikachu, ale gdzie to jest Pikachu? Bo to ma taki odgłos jak Pikachu. Czekaj, to to?
Nie, już wystarczy.
Co to za...
Lepiej nie wal. A to co to?
Nie, dobra, nie ma tutaj Pikachu. Bo po prostu ten to miało taki głos jak Pikachu, no.
A to co? A ty co? A to ten. Głupek. Przypominasz mi Juliana.
Dobra, idź stąd, bo on też się dopa.
Idziemy szukać czego.
To jak delfin wygląda.
No. Nie.
<clears throat> Jak dużo tutaj Pokemonów.
Znowu. A to?
Jakie dziwne.
A wiesz, że ja miałam takiego moda, żeby stworzyć, że mogę...
Wiem jak się...
Skąd na pustyni ziemia? To jest dziwne.
No możliwe.
To nie logiczne.
Logiczne. To też się depa. <clears throat>
A to?
Które... <clears throat> To co to jest? Weź to walnij. Nie. To widzieliśmy. To widziałyśmy.
A to idzie.
<clears throat> Normalne. Wyszedł Pikachu zawała?
Szkoda... Ale czekaj, co to było?
Co tam jest?
No ale tamkie coś już znalazłam. To na pewno nie jest piramida. Ale jest tam tylko... To jest tylko...
To jest studnia po prostu.
Ale to jest piramida!
O!
Ale ja widziałam taką większą, taką bez takich tych. Ale na serio, taką prawdziwą.
To jakiś mod.
Nie, bo właśnie jakiś świat mi się stworzył. Ja wiem, co jest tak. Ja wiem, co jest tam. Ja wiem, co to się kryje.
Ja też wiem.
Właśnie.
TNT. Bo ja tutaj już byłam.
I skarby.
No po prostu po tej stronie, no! O Boże. Jesteś bezpieczny.
No i... Ja tam. No kości mogę wziąć. Nie.
No escape kliknij.
Jestem ukryty. <gasps> Jej!
Wszystko musi zniszczyć.
Gdzie? No, szmaragdy. Będziemy bogaty.
No bo patrz, po prostu o tak, patrz, o tak. O, patrz, patrz. Tak i tak. Patrz, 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 no. Patrz, tu, to! Patrz, patrz, widzisz? Patrz ekran. Widzisz?
No dobra. Jeszcze tu. Ale co to będzie?
<clears throat> I jeszcze tą skrzynkę, o tą.
To.
No.
Szmaragd. A tak po prostu będę przesuwać.
Weź siodło, może spotkasz świnkę. Siadło. Siadło. Ej, zobaczymy, jak się wysadzi?
Dobra.
<clears throat> Nie bój się, że będzie tak głośno.
A ja i tak zatkam uszy.
Jak ja lubię dynamit.
Co to?
Nara!
Ej, co to jest? Takie brązowe? Glina? To jest glina.
Bauxit. Nie.
Chyba.
Chyba.
Boxit. Chyba. Jakiś boxit.
A to nie jest. Tego boksytu. To jakiś bug.
Latający klocek, patrz! O co się? <laughs> Latający klocek. No ale what the fuck. Ej, czekaj, zrobię zdjęcie.
A dobra, dobra.
Dobra. I teraz przy... Lol, nazwę to zdjęcie latający klocek. Dobra. Masz.
Tak, no gdzie?
Masz.
Zobaczmy coś. To już noc. A on teraz jest jego w piramidzie? On myślał, że to jest jakiś inny wymiar. Tak, tam jest, no patrz, bo tam jest jakaś pustynia. To jest pustynia, nie? I tutaj patrzcie, a tutaj woda tylko. Tam coś się kąpie.
Nie Pikachu. Jakieś demony. <gasps>
Sprawdzimy?
Nie, nie.
Ty sprawdź.
No.
Boję.
Jest ryba.
A już wiem, to jest złota rybka.
Magikarp.
To jest złota rybka.
Nie, to jest taka magiczna ryba.
Bez znaczenia.
No bo magic, co nie?
Ryba po prostu.
Nie, bo tam jest karp.
O to nie ma.
Co nie?
To jest karp.
No karp.
<laughs> Ustalony, to jest karp. <laughs>
To jest magiczny karp, pisałem.
To jest...
Magic carp.
Idziemy za rzeką.
Cup. Cup. Cup, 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 cup.
O nie ma.
Cup, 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 cup.
Cicho.
Słyszysz, jak śpiewa? Idź! Idź. No idź!
O, ja się przestraszyłam.
No idź! Idź.
A? To co?
Nie wiem, na pewno nie Pikachu. W nocy będzie Pikachu trudno znaleźć.
A.
Daj, zrobię dzień. Dobra.
Ej, widziałeś tam ryba na lądzie była.
Gdzie?
Tam była ryba na lądzie. Widzisz? Żyje ryba na lądzie.
Co to? Zdechła ryba.
Żyje.
Masz. Co to? My Little Pony! Mogę ci zrobić, żebyś była kucykiem. Chcesz? Ale to na innym modzie.
Ja.
Nie. No co robisz? My nagrywamy i będziesz na kamerę.
No ja.
Nie.
Byście myśleli, że po kiepskich o 19:30?
No weź się zamknij.
No słuchaj.
Nie.
No tak.
No idź stąd.
Ty w nocy grałeś, to
Dobra, chodź. Następnym razem.
Złaź się, murzyny.
Za godzinę my.
Zwalaj stąd. Nie, w nocy grałaś też.
Tak!
No złaź, nagrałaś się.
Dobra, musimy kończyć. Cześć.
Nie się.
Tańczy. Cześć.